Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Właśnie czekamy na Andrzeja i na redaktora, nadredaktora niemieckiego, który pomoże zawieźć 9 paczek, bo to potrzebny bus. Także zobaczymy. Krzysztof powiedział, że mi pomoże. Znaczy niemiecki. Powiedział, że mi pomoże. No to zobaczymy, co tam będzie w tych paczkach. Byle bateria, byle baterii starczyło. Kolejny dzień urlopu. O, browarek, szmyk, szmyk. I jazda, jazda. A ty King, kurwa, ślimaku. Co teraz powiesz o, pan, o, pa, o panu niemieckim, ty? Nadredaktor roku, nadredaktor szkolnej. Co teraz o nim powiesz, jak on ze mną się zadaje? Ja z nim mam kontakt, rozmawiam z nim, codziennie nawet dzwonimy do siebie. A kurwa, to weź zadzwoń do niego. Zadzwoń do niego, czy on będzie z to, chciał z tobą rozmawiać. No, pozdrawiam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie, cześć.
Witamy, witamy. Cześć.
Pozdrawiam. O, tutaj jest nadredaktor niemiecki.
No niestety to
Ja jego nie będę nagrywać, bo on sobie nie życzy, także, ale jest z nami.
jest, jest, oczywiście.
Będziemy odbierać 9 paczek.
O.
9 paczek.
Tego się nie spodziewałem.
Ja też.
No, aż dziewięć paczek.
Musieliśmy busa zamówić. O, tu jest bus na, na paczki.
Proszę bardzo. Tak. No niestety.
Kurna.
Trzeba zmienić e, środek transportu, żeby to wszystko przewieźć.
Tak. Witam cię, cześć.
Serdecznie, witam serdecznie, mości panie.
Co tam słychać?
No, musiałem zamówić busę, żeby to wszystko przewieźć, no niestety.
No damy radę, no.
No, no, pakujcie.
Tak, będziemy pakować, ale nie, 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 bo ja tu mam kody, także muszę przerwać nagrywanie, żeby kodami otworzyć yy, paczkomat. Tak, o tutaj paczkomat.
O.
O tutaj są paczkomaty.
No ci, no to czekaj.
Zaraz nie nagrywajmy ludzi, bo to...
To jest paczkomat.
Tak, tak, paczkomaty są widoczne.
Nie, no tak no. Tak, no i zaraz, i zaraz się zacznie noszenie na pakę.
Zaraz. <laughs> Ko paczek, tak, dokładnie.
Paczek.
To co, przerywamy na chwilę i nosimy.
No przerywamy, no i tego nosimy.
Bardzo, tutaj bus celowo zamówiony.
Mało. Mało.
Mało, zaraz jeszcze zobaczę, bo tu tyle tych kodów, że ja już nie ogarniam tego. O, specjalnie busa trzeba było zamówić.
No właśnie, no bo inaczej, no jak, jak, jak tu się zabrać z tym wszystkim?
Za mało przesyłają, no to wiesz. To, to, to jest jedna dziesiąta tego z, z możliwości busa.
Jak to jak? Najgorzej to otworzyć.
No właśnie.
Będzie jazda.
Będzie. Ostra.
To nic, damy radę.
Lepsze, le- lepsze niż wczoraj.
<laughs> Tak? Myślisz?
<laughs> Pewnie tak, bo tu nic do Kononowicza nie widać, żeby było.
A, o, nawet podpisane.
Nie ma. Nic.
O.
Nie ma. Andrzej Ge- Geremek.
Dla Andrzeja Geremka otwarcie wyłącznie przy redaktorze Jacku. Ja nie jestem redaktorem. Proszę mi nie nazywać tak.
No niestety dostałeś taką funkcję od widzów i trzeba I trzeba korzystać z tego.
Dobra, to co? Ja sprawdzę jeszcze te...
No to, no to sprawdź i tego, i,
Jeszcze kod. 2, 4, 5, 6, 7. Jeszcze jedna powinna być. Zaraz zobaczymy.
i, i jedziemy zdenerwować Kononowicza.
Nie. Nie można.
Nie można pana.
Nie można.
Nie.
Napisz, powiedziałem krótko. Napisz krótko. Szukam dziewczyny, która lubi zaglądać i do kieliszka, i do rozporka. I tak napisał i proszę pana, jaki odzew jest.
I o właśnie.
No, no i tak to już jest.
No. Nic, żadnych tam wykształceniem, pochodzenie szlacheckie, żadnych durnot.
Czekajcie, bo...
Normalnie.
Tak, szczerze i prawdziwie.
Szuka dziewczyny, która lubi zale- zaglądać do kieliszka i do rozporka.
Tak. Najle, naj, naj, najlepiej tak, najlepiej tak.
Ile tych wiaderek ma być?
No dwa.
Państwo tyle paczek mają, co my.
O Jezus kochany.
Państwo też chyba mają kanał.
10 kilo.
O, o. I pani pana tak wykorzystuje.
Tak.
No a kogo mam wykorzystywać?
No wie pani co.
Jak na podorędziu jest, to, to za kogo?
Na razie. No na razie.
Na razie.
Pozdrawiamy, trzymajcie się.
Pozdrawiamy.
Pani pana wykończy.
Jeszcze jedna paczka, także zaczynamy.
No jeszcze tak.